Nie wiem, czy zauważyliście, ale obecnie są wakacje. Ładna pogoda. Jeśli mówię o ładnej pogodzie, to albo jest deszcz, albo jest słońce. Nie ma szkoły. Tak naprawdę jest, ponieważ w telewizji i wszędzie teraz cały czas mówią o szkole. Możesz się spotkać ze znajomymi, no chyba że akurat wyjechali. Możesz wyjść, pozbierać Pokemony, albo masz Windows Phone, to no tak. A nie, sorry, sorry, już wyszło, więc możesz też wyjść. No chyba że akurat pada deszcz. O, do czego zmierzam? Jako że są jeszcze wakacje, niby 2 tygodnie, no ale jednak 2 tygodnie. Wyjdźcie na dwór, spotkajcie się z kimś, a nie siedźcie przed komputerami, żeby potem przez 10 miesięcy narzekać.
Kiedy będą wakacje?
Ja chcę już święta.
I tak dalej.
Wszystkim to znane, prawda? Teraz powiecie,
Przestań, przecież nie ma nikogo, poza tym deszcz pada.
no to jeżeli deszcz pada, no to umówcie się na przykład z kolegami na piłkę na hali. Takie proste, a tak trudno wymyśleć. Nieprawda. <clears throat> Jeżeli bardzo nie chcecie się nudzić, mówię wam, jeżeli nawet nie masz żadnych kolegów, to nie wiem, umówcie się tam z rodzicami, z kuzynem, cokolwiek, żeby na przykład pójść do kina.
No ale no przestań, przecież będzie wstyd przed kolegami, że poszedłem z rodzicami.
Nie, nieprawda. Więc do czego dążę? Naprawdę, mimo tego, że nie wiem, nie macie znajomych, a jak macie, to nie ma ich. Naprawdę jest bardzo dużo, nie wiem, sposobów, żeby coś robić, coś ciekawego. Więc nie siedźcie po prostu przed komputerem, telewizorem i tak dalej w domu, tylko wyjdźcie na dwór albo gdzieś i korzystajcie z wakacji. Ja już się dzisiaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że pierwszy vlog w sumie na tym kanale się w miarę wam spodobał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!